FAIROUT powrócił do nagrywania, ale nie na polskim kanale. Hej, cześć, witajcie, z tej strony Oskar z kanału Lamimy, a w dzisiejszym filmie pokażę wam nasze ostatnie szokujące odkrycie. Ponieważ w dzisiejszym filmie powiemy wam o zupełnie nowym, sporym kanale Fairouta, gdzie oczywiście nagrywa po angielsku i od razu mówię, nie chodzi nam o PopCat Roblox. Jeśli film wam się spodoba, to mam dla was niesamowicie trudne wyzwanie, ponieważ dzisiaj chciałbym, abyście dobili aż pięć tysięcy łapek w górę. Wiem, że na pewno to będzie bardzo trudne do osiągnięcia, ale jestem pewien, że dacie radę, no bo przecież jesteście najlepsi. Standardowo na ekranie pokazują wam się ostatni subskrybenci naszego kanału i wy również możecie tam dołączyć. Wystarczy, że klikniecie w ten czerwony przycisk na dole. Już wam więcej nie przedłużam, także zapraszam was do oglądania. Na naszym kanale nagraliśmy już co najmniej trzy materiały o Fairoucie, jednakże ten będzie zupełnie inny. Dowiecie się w nim między innymi co się dzieje z Fairoutem oraz jak wygląda jego przygoda za granicą. Wczoraj w godzinach wieczornych na naszej karcie społeczność pojawiła się ankieta, gdzie zapytałem was proste pytanie: czy znacie Fairouta? I było tak, jak myślałem. Wielu z was go znało, ale pojawiły się osoby, które były zaciekawione tajemniczym kanałem Fairouta. Także oglądajcie ten odcinek do końca. Dla tych, co nie wiedzą, FAIROUT to polski youtuber głównie nagrywający Roblox. Jakiś czas temu na swoim głównym kanale w języku polskim osiągnął znakomitą liczbę miliona subskrybentów. Wielu z was spekulowało, że przebicie tego progu spowoduje, że Karol wróci na YouTube. Jednakże nic bardziej mylnego. FAIROUT nie wrócił na YouTube, ponieważ już dawno nagrywa za granicą. Parę miesięcy temu nagraliśmy naprawdę kompleksowy materiał dotyczący przygody Fairouta za granicą i jego kanału PopCat Roblox. Więc jeśli jesteście ciekawi i chętni się dowiedzieć więcej, to koniecznie wpadajcie na ten film, macie link w karcie. dziewięć miesięcy temu na kanale Fairouta pojawił się ostatni film pod tytułem Pomocy, ona się topi. Na dzień dzisiejszy materiał ten ma prawie dwa miliony wyświetleń i tysiące komentarzy proszące Fairouta o powrót. Wielu z jego widzów martwi się tym, co u niego, lecz nie wiedzą, że co jakiś czas aktywnie udziela się na swoim Instagramie, wrzucając jakieś tam fotki ze swojego apartamentu na Złotej czterdzieści cztery lub z mieszkania, które niedawno zakupił w Warszawie. Trzeba przyznać, że bez wątpienia FAIROUT wyprzedził polską scenę YouTube'a i zrobił coś, co wiele osób może sobie tylko pomarzyć. Karol zaczął zupełnie nową działalność za granicą, jako PopCat Roblox nagrywa tam podobne filmy do tych, co nagrywał jako FAIROUT. Jako ciekawostkę wam dodam, że FAIROUT ma nawet swoją grę w Roblox, którą się, która się nazywa Backroom Morphs. I około dziesiątej rano ma już około pięć tysięcy aktywnych graczy.
Jednakże nie jest to jedyna gra grupy PopCat Gang. Mają ich dokładnie trzy, a na tym nie chcą zaprzestać. Ciekawą rzeczą może być dla was to, że współwłaściciel grupy PopCat Gang ma znajomych. Kanał PopCat to głównie humorystyczne materiały z wysokim poziomem montażu i niezwykłą prostotą odbioru. Nawet jeśli ktoś nie zna dobrze języka angielskiego, to bez problemu jest w stanie zrozumieć to, co się dzieje i o co chodzi w każdym danym odcinku. Jednakże kanał PopCat Roblox stoi pusty od ponad trzech tygodni, więc gdzie się podział FAIROUT? Z tego co ustaliliśmy, FAIROUT postanowił założyć zupełnie nowy kanał, w którym będzie mówił swoim głosem po angielsku. I uważam, że jest to naprawdę spora zmiana, ponieważ na kanale PopCat Roblox w zdecydowanej większości filmów są one produkowane przy użyciu syntezatory mowy pokroju Iwony, czyli taka sztuczna mowa. A więc nie trzymam was dalej w niepewności, więc nowy kanał Fairouta to... A nie, sorki, jeszcze chwila. Doceń naszą pracę i koniecznie zostaw tutaj łapeczkę w górę. Tak jak mówiłem, naszym celem jest zdobycie pięciu tysięcy polubień w tym odcinku, więc jeśli dotrwałeś do tego momentu, napisz w komentarzu, czy oglądasz Fairouta i czy za nim tęsknisz. Już nie przedłużam, miłego oglądania. Siema. Nowy kanał Fairouta to Charles Roblox. Na dzień dzisiejszy, kiedy to nagrywam, na kanale Karola znajdują się tylko i wyłącznie dwa filmy, z czego jeden to darmowe kody do jego gry w Roblox. Ale pewnie wielu z was zapyta, skąd to w ogóle wiem i dlaczego to niby FAIROUT? Rozsiądźcie się wygodnie w fotelu, już wam wyjaśniam. Pierwszym tropem, na który trafiłem, pojawił się tak naprawdę miesiąc temu na Discordzie gry Wojana. Na serwer na Discord dołączył wtedy niejaki Charles K. Udało mi się już wtedy ustalić od wielu zaufanych mi osób, że to prawdziwy FAIROUT. Nazwa Discordowa niejako by się zgadzała z realiami, ponieważ K w jego niku oznaczałoby pierwszą literę jego nazwiska, a Charles imię Karol, czyli faktyczne imię Fairouta, tyle że w języku angielskim. Co ciekawe, kanał Fairouta został prawdopodobnie zakupiony od kogoś innego, bo stara nazwa tego kanału to Dodge Roblox. Można to łatwo sprawdzić poprzez wpisanie w wyszukiwarkę Dodge Roblox i kliknąć w odnośnik do YouTube'a. Wtedy przyniesie nas na obecny kanał Karola. Jednakże, jakby sobie pomyśleć, istnieje duże prawdopodobieństwo, że Dodge Roblox to też był FAIROUT, tylko nikt z nas o tym jeszcze nie wiedział. Niestety dnia dwudziestego szóstego stycznia zostało usunięte masę filmów na łączną liczbę siedmiu milionów wyświetleń, a raczej ustawione na prywatne. Przez co tylko właściciel kanału jest w stanie je obejrzeć, a my nie możemy tego zweryfikować.
Wtedy również została zmieniona nazwa z Dodge Roblox na Charles Lo- Roblox. Charles Roblox. Zarówno głos Fairouta, jak i Charlesa są niesamowicie podobne i myślę, że na sto procent Charles Roblox to prawdziwy Fairout.
Hey guys, do you want to know what's the code to get this skin in Backrooms Morphs? The code is very simple, so uh, click on the code, type sub to Charles Roblox. <laughs> Okay, let me try my jump scare. I need to click this button. Hey! Hey! What happened?
Congratulations, big dude.
Czy Karol wróci kiedyś do nagrywania na swoim głównym kanale? Najlepiej wie on sam, czy chce wrócić, jednak w mojej opinii szybko to się niestety nie stanie, ponieważ rozwija on swoją karierę za oceanem i idzie mu to naprawdę, naprawdę świetnie. Więc należą mu się z tego miejsca ogromne brawa i serdecznie życzymy mu wszystkiego dobrego na nowej drodze swojej, swojej YouTube'owej kariery. No i co widzowie, w dzisiejszym materiale to by było wszystko. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się również spodoba, więc jeśli pojawią się tylko jakieś nowe informacje, to od razu dla was nagrywamy film, abyście byli z wszystkim na bieżąco. Także obserwujcie nasz kanał, zostawiajcie koniecznie łapeczkę do góry. Mam nadzieję, że pięć tysięcy to nie będzie w ogóle dla was żadnym problemem, mimo że dla nas to będzie niesamowitym szokiem. Napiszcie oczywiście w komentarzu, czy tęsknicie za Fairoutem, czy go lubicie. Wszystkie serduszkujemy, wszystkie serduszkujemy, czytamy, odpowiadamy, także naprawdę warto, więc dziękuję wam za oglądanie. Ja byłem Oskar z kanału Lamimy i do następnego razu. Trzymajcie się, hej!